I dzisiaj będzie odcinek z Angelisią. Nigdy nie nagrywałam, co nie?
Mm.
No, nigdy nie nagrywałam z Angelisią, więc dziś będzie. <coughs> E, obiecałam wam ją pokazać na odcinku, więc dziś ona jest ze mną. Słodziutka, co? <laughs> Dobra, pokażemy dzisiaj pet shopy.
Ej, ale mam tę gumkę.
No, mamy takie same, bo kupiłyśmy sobie jaja lol.
No. <laughs> Te, te, co mają takie żółwie.
No. No. No, e, dobra. <laughs> E, dzisiaj pokażemy pet shopy. Wszystkie pet shopy są moje, Angelisia też przecież będzie może, mogła pokazywać, więc no. Ale już kupiłyśmy sobie też takie dwie lol z jajek i jedna jest Angeliki, a druga moja.
Ej, daj mi.
A ta moja. Ti, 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 ti. <laughs> Dobra. E, pokażemy najpierw czyje pet shop. Tak na zmianę, dobra?
No?
To ty chcesz pierwsza, czy ja?
Eee, może ty.
No dobra. To ja pokażę taką, taką kicie. To jest taka, ona jest taka szara. Ma y, zielone oczy i ma, takie, ma taką panterkę. Ładna. Znaczy nie panterkę, tylko paseczki. Trochę jak Pusheen wygląda. No dobra. <clears throat> Teraz Angelisia.
Ej, no, ja to może.
No, możesz, możesz.
Ale możesz ty powiedzieć?
Możesz głos. Mhm, no.
No, ja nie chcę.
To jest y, e, też, to jest jamniczek. To jest, ona jest walentynkowa i ma tutaj takie serduszka, ma opaskę i ma też zielone oczy. <laughs>
A może jeszcze będziemy obracać, dobra?
No. Dobra, e, tutaj ja mam takiego kotka, jest on z LOL. Nie, to nie jest pet shop, ale
Ej, pokaż jeszcze M, M, jak wygląda bez ogonu.
no tak.
Hm?
Tak bez ogonu, a tak z. Ja wolę z chyba.
No chyba.
No i taki wygląda, ma taką fryzurkę.
<laughs>
Ma taką super fryzurkę i no, jest szary. Tak jak ten.
Możesz ty opowiadać o wszystkich petopach?
Mhm. Tak, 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 mogę. Y, to jest króliczek, mam taką różową koronę, to nie była od niego, tamta opaska też, ale wiecie, no przecież można. Tutaj ma takie dwa koczki i jest taki, więc no. I to też pet shop.
O nie!
Y, to nie jest pet shop, też tylko lol. <laughs> No wiecie, ale my się tak bawimy, bo przecież...
No chcemy.
No właśnie.
Tak.
Przecież można sobie wy- samemu wymyślać zabawę, jak mu się chce, a nie tam jakieś, dobra. Ja pokażę teraz takiego różowego pieseczka, taki...
Ma trochę taką, takie dziwne usta ma, no nie?
No ma takie.
Dziwne ma, no nie?
Hmm, takie normalne ma. Ma tutaj kokardkę, ma tutaj taką obrożę.
Ale takie trochę dziwne, no. Ale trochę taki, a taki bardzo zaczerwieniony, no to trochę tak brzydko, no nie?
Yy, ma różowe.
Tak trochę.
Ma tutaj różowe, a z tyłu ma takie napis L P S.
<laughs> Ej, usta mu się śmieją.
No. Teraz Angelisia pokaże tego konika. Jest on taki biały i ma czarnego koczka i taki makijaż.
Hmm.
Ogon jeszcze pokażę.
No, ogonek ma taki z, wiecie, z takim warkoczykiem. Yy, to ja pokażę takiego pieska. Jest to z głodnych zwierza, spragnionych zwierzaków i to jest taki piesek. Są taki rudy i ma takie uszka, wiecie.
Obróć się.
No i tak. <laughs> Obróć. Dobra, o taki. Boże, z rąk mi wypada. No, tak. E, teraz Angelisia pokaże też pieska. I on ma taką kokardkę i kucyczka.
Jest.
Raz Angelisia, bo już mi się skończyły pet shopy. Ona ma takiego.
No, mów nie.
I on ma różowy wianek. No, wianek ma różowy i taką spódniczkę różową i też oko takie brokatowe różowe. Dobra, my kończymy powoli, bo już...
No się skończył pet shopy.
No. No właśnie. <laughs> Ale jeszcze wam nagramy może dziś odcinek, co?
No?
Będziemy może robić schronisko albo grać w piłkę w kolanko. <laughs> No dobra, no to kończymy. Elowina.
Zacz!
Eluwina, no.
A zacznij mnie.
Ej, śpiewamy Eluwina? Nie, no dobra, my kończymy Eluwina.